Tu Piotrek jagodę kamczacką będzie mordował sekatorem na samym końcu. Biorę się za cięcie drugiego rządka dzisiaj w odcinku. A cóż, zaczniemy od ciekawostki ogrodniczej. Po prawo mamy krzewy jagody kamczackiej. No i jesteśmy po silnych mrozach i tutaj zawsze co roku takie żółte kwiatuszki, takie pąki prawie na etapie otwarcia są na krzewach i na pewno one te mrozy przetrzymały. I staram się wycinać takie właśnie pędy, na których nie widzę pąków kwiatowych i liściowych. O, a tutaj właśnie mamy ładny pędzik i takich, żeby było jak najwięcej. No i też staram się wycinać tak te pędy, widzicie jakie sucholce z samego dołu, no bo w ten sposób myślę, że krzewy będą miały lepszy start, no i ulży po prostu. I tak jak słuchaj, robiłem tam na początku ujęcie przy Kamczackiej, to tu jesteśmy na końcu. Na końcu, gdzie widzimy no większy problem z krzewami, mocno je przeciąłem. Na pewno się ociepli, słuchajcie, to wyjmiemy krzew, zrobimy operację, co tam się pod tą ziemią dzieje, ale myślę, że to jest robota mysz, nornic. No i to jest ten pierwszy rządek, został przeze mnie już przed tymi mrozami pougniatany, czyli chodziłem dookoła, no i noga się zapadała, czyli te tunele kopią. O tym też tematy, moi drodzy, będą. No i cóż, robię fajrant. Fajnie, że do tego momentu tutaj mój widz dotrwał i też zapraszam Cię do oglądania no, reklamy, którą stworzyłem przez te właśnie mroźne dni. Reklamy, która będzie na końcu każdego materiału. Taka inspiracyjna. No, włożyłem serce, ocencie, kochani. No i cóż, ocencie, ocencie, no ale trzymajcie kciuki, no bo jutro od rana Piotrek ten drugi rządek będzie mordował. No, denerwuje się przy cięciu, nie jest to przyjemne cięcie, jak krzewy są słabe. No tutaj po prostu przez to, kochani, trzeba przejść, ale też jest sytuacja ciekawa, bo widzisz, naprawi się cięcie w przyszłym roku tutaj, gdzie będziemy kucać w tym miejscu, te krzewy będą na pewno lepiej wyglądać. Do następnego, hej!
Czy to uprawa agrestu, czy malin, czy truskawki, ale jedno jest pewne, czas w kółko leci i każdy sezon letni to jest moment, w którym możemy wykonywać najbardziej szlachetną pracę dla nas ludzi, bo owoce, wiemy wszyscy, są zdrowe, wartościowe i zawsze będzie chętny konsument, by te owoce jeść. Tym bardziej borówki amerykańskie. Na początku mojej reklamy wspomniałem, czas w kółko leci i jeżeli popełnisz w tym roku błędy, w następnym je możesz naprawić, ale jeżeli zwiążesz się ze słabej jakości odmianą, tu nie chodzi o pieniądze, tu chodzi o czas. Po prostu nie będzie tej satysfakcji. Stąd ta moja pewność siebie i cel i radość, bo wiem, że mogę właśnie Wam, przyszłym klientom, no, poprawić satysfakcję z uprawy, więc zapraszam do kontaktu najwyższej jakości Krzewy borówki amerykańskiej, ale i nie tylko, agrotkaniny, całe nawożenie, więc jeżeli masz pytanie, zadzwoń do mnie. Tutaj zostawiam swój numer kontaktowy, można zatrzymać filmik, sobie zapisać, ale nawet nie teraz, w następnym odcinku, bo tutaj ta moja reklama będzie w każdym najbliższym odcinku. No i cóż, zapraszam do oglądania następnego materiału, w którym postaram dać siebie jak najwięcej, moi drodzy, bo czuję sens tego, co robię, więc do zobaczenia, a Ciebie zapraszam w przyszłości do kontaktu, który tutaj właśnie zostawiam przed Twoimi oczami w formie numeru mojego telefonu, który z przyjemnością odbiorę. Do następnego, hej!